To konferencja prasowa po spotkaniu szefów rządów państw Grupy Wyszehradzkiej i ustalenia na temat współpracy w obliczu kryzysu na granicy Unii Europejskiej z Białorusią. To był wątek przewodni. Szefowie państw Grupy Wyszehradzkiej, a zatem premierzy Polski, Czech, Słowacji i Węgier rozmawiali także o innych zagrożeniach, w tym o dostawach gazu, cenach energii czy atakach cybernetycznych. W ten sposób ta konferencja otworzyła piętnastą na żywo dziś. Agata Wolna, dzień dobry. Zaczynamy program. Siedem osób zdołało wybić okno i wydostać się z płonącego pojazdu. Co najmniej czterdzieści pięć zginęło na miejscu. W piętnastej na żywo. Na początek tragiczny wypadek autokaru w Bułgarii. Na ten moment trudno zweryfikować, jaki był dokładnie przebieg zdarzenia i co było jego przyczyną. Służby sugerują błąd kierowcy albo awarię techniczną. Wiadomo, że autokarem z Turcji wracali turyści z Macedonii Północnej, a wśród ofiar są dzieci. Nadal jesteśmy na fali wznoszącej. Szczyt zachorowań mamy osiągnąć na początku grudnia, a potem jest szansa, że liczba zakażeń zacznie spadać. Tak wynika z modeli Ministerstwa Zdrowia. Jeśli jednak te prognozy do połowy grudnia się nie sprawdzą, mogą nas czekać kolejne obostrzenia. Czy, a jeśli tak, to kiedy pracodawca będzie mógł zweryfikować certyfikat covidowy pracownika? Czy, żeby pracować stacjonarnie, trzeba będzie wykazać się szczepieniem, statusem ozdrowieńca czy negatywnym wynikiem testu? I w końcu kto i za jakim rozwiązaniem rękę w Sejmie podniesie? Te pytania stawiamy dziś przed jutrzejszym spotkaniem, na które polityków wszystkich opcji zaprosiła marszałek Elżbieta Witek. Radomir Teraz Szpital Wojskowy w Szczecinie i komenda do ewakuacji pacjentów. Wszyscy, którzy leczyli się między innymi na oddziałach kardiologii, chirurgii czy ortopedii, musieli zostać przewiezieni do innych lecznic. Powód? Szpital ponownie staje się placówką covidową. Alicja Rucińska.